Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie i y, to kolejny głupi odcinek z agar kropka io, którego nienawidzę. Ze mną jest dzisiaj Nikola.
No właśnie.
Przywitaj się!
Siema.
Czyli pani Śmietanka jest dzisiaj z pingwinem pięćdziesiąt jeden.
O kurde, zjadło mnie.
<gasps> Nie! Dogę mnie zjadł, dog. Dzisiaj mamy... Nie wiem, czy robić serię z agar kropka io.
Łapę.
Śpiewa?
To nie do ciebie było oczywiście, nie.
Kurde, mogłem zjeść gościa, ale go nie zjadłem.
Ale coś we mnie celuje. O nie, wycelował.
Nie zjedli mnie, żartowałem. <gasps> Nie! Zaraz zjedzą moją połowę.
Ha, ha, ha.
Ale nie, bo ja się rozdzieliłem na dwie kulki.
A ja nie wiem, jak się rozdziela i nie chcę.
Spacją, spacją.
Aha. Jak będę większa od ciebie i będziesz mi uciekał, to cię zjem.
Tak.
Dzięki, że powiedziałeś. To jest u ciebie na pierwszym.
No, nie ma za co, nie ma za co, nie ma za co.
Hmm? Ej.
O, już się połączyłem, jestem duży.
To jest u ciebie na pierwszym.
Kralius, Kralius.
A do mnie, a u mnie jakiś G F. Dziwne.
Na trzecim miejscu jest jakiś nazi.
No nie przybliżanie ekranu! No pierdziele, jeszcze nie jakiś tutaj.
Ale jestem...
No jeszcze bardziej mi przybliżyło.
No i tak ma być.
Nie, no nie chcę tak blisko.
O nie, zaraz mnie Poland zje, szybko, nie! Zjedli mnie.
A mnie coś zeżarło, bo mam taki dużo.
Jedną moją połowę zjadł Poland, a drugą moją połowę zjadł jakiś ba baly.
Ło, udało się dobrze. Odkryj Amerykę.
O babo. Mon, zaraz zjem. A nie, jest ode mnie większy. Frida. Jakiś ktoś ma nick Frida.
To jest. Jesteś na pewno za małą kulką, żeby się rozdzielić.
Ja sobie zmniejszam ekran.
A.
<laughs>
Kiedyś zrobiłem taką głupią rzecz, że są tutaj takie, jak można to uznać, takie kujące duże kulki, nie?
No.
A ja byłem taki duży i w nie wleciałem i się rozdzieliłem na parę kawałków.
To je omijałeś. Aha, a ja się w nich kryję.
Na...
Fajnie, co nie?
A, bo jesteś taka mała, że możesz się w nich kryć. A ja jestem teraz taki duży, że mnie rozdzieli.
Ultron mnie zjadł. O Boże, coś mnie goni dużego. Ludzie, ratujcie mnie.
Nie!
Mam jeszcze chociaż jednego suba.
Nazi mnie goni!
Fajnie.
Kurde! Zjadł mnie. Przycisnął mnie do rogu i mnie zjadł. Tam, gdzie się mapa kończy.
Ha, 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 ha. A mnie nikt nie goni i sobie rżę.
O, ja idę do tych kulo- kujących kulek się schować. I nikt mnie nie zje.
A spróbuję wejść do mojego pokoju. No świetnie, coś mi dużego zjadło. No nie, nienawidzę być tym kolorem.
O nie, tu jest kulka!
On jest głupi. Nie, weźcie ode mnie ten kolor. Poczekaj. Jula!
Co się stało? What the fuck is this? Jakaś Jula tu przyszła. Widzowie. Macie jej nie eko. Słyszycie?
Co pies narobił?
Na pewno mnie słyszycie.
Co?
Smacza kulka.
No, długo nie
Macie lajkować ten odcinek za to, że gram już któryś tam odcinek.
trzy razy. Co pies narobił? Co teraz jest?
Nie! Jula to pies. Nie, po co ja się rozdzieliłem? Nie! We are... A, mogłem go zjeść. Ale to jest większy dogę. Nie! NASA.
Nie, A, C, A, B. Nie, nie! Zostałem sam.
Co narobił?
Nie!
Co narobiłeś? Co narobił?
Wypadł. Twój pies zrobił kupę. Zginąłem. Siódma minuta. Nie lubię numeru siedem. Właśnie zawsze w minucie siódmej takie coś. Nie lubię numeru siedem, lubię pięćdziesiąt jeden. Co wy się tu śmiejecie, że odcinek nagrywam i przegrywam? Jestem tu mistrzem świata.
A co to jest?
Mikro... Ej! Nie dotykaj, to mikrofon jest.
Bo patrzała.
Papasowo.
Won! Gdy ja nagrywam, to won! Stąd.
A gdzie był piesek?
Nie mam psa, moja koleżanka ma psa.
Pies narobił fu.
Kina!
Sara, Basia, idźcie się bawić do pokoju tam. O!
Ile ty masz rodzeństwa?
Gdzie? Kulka! O, on mi daje kulki na... Uuu, ile kulek! Nie! Siłety swaggers. Zobaczysz, co zrobię.
Ej, ile ty masz rodzeństwa?
Czyli jak się rozdzielam?
Ile rodzeństwa?
Mam jedną siostrę.
Mhm.
I przyszła do niej koleżanka i się wygłupiają. Ko- koleżanka Sary, która ma na imię Basia, dotknęła mój mikrofon, dlatego był taki plask.
Kurde. Nic nie słyszałam, bo musiałam wziąć dużo papieru, bo pies narobił fu.
Wezmę sobie to i to. Nie, to te dwa. O. Jest, jest. Yeah!
Nie jest.
Zjedzcie mnie.
O kurde, o. Dobra, schowaj.
Masz zjedz mnie.
Tam. O, gramy. Zobaczysz u mnie na odcinku, co się stało.
Okej.
O kurde.
Ej, a grasz dalej czy e, przegrałaś?
Gram.
Kurde, bo chciałbym ci pokazać zaje fajne te, jak to się nazywa, te e, e, ustawienia. To weź przegraj na chwilę, ja też...
Ja dobra, przegrałam, bo...
Ja już... O, potem poczekaj, ja już też przegrałem. Weź ustawienia i weź y, no names, names, no names
No.
i dark theme.
No.
Dobra. Teraz już odkliknij i graj.
Okej.
I co, jest, czar jest czarne tło?
Nie wiem. No.
No, i to jest ładne bardzo. Tylko szkoda, że nie ma tabeli. O, schowam się w tym.
A czemu no? No nie,
No co wy się tu śmiejecie? Koleżanka Sary bije po dupie. Ej, bo was nagram i nie będzie to śmiechu. I wstawię to na YouTube. Dziesiąta minutka tego odcinka. Nie!
Nie!
Ciekawię się jak na... Zaraz pójdę. Zła Sara.
Basie!
Co Basia?
Basia też bij, bo Basia też bije.
Ba... Basia mnie nie kopnęła w mikrofon.
No. Ja kończę. Ja muszę kończyć.
Kończysz?
No.
Dobra, to ja kończę odcinek. Więc Nika się żegna, ja też się żegnam.
No. Dawaj lajka!
Na razie lajka dla mnie.
Nie, dla mnie dajcie!
Świetne!
Lajki specjalnie, na razie, cześć!